Witajcie.
Co ty robisz?
Po naszych ostatnich rozmowach i waszych komentarzach doszliśmy do wniosku, że warto byłoby, abyśmy jeszcze raz przeprowadzili naszą ankietę i sondę, w której wybierzemy najlepszy samochód dla przyszłej rodziny. Samochód, który będzie bezpieczny, komfortowy, który będzie miał bardzo dużo miejsca w środku, a przede wszystkim Krystyna będzie z niego zadowolona.
Tak jest.
Handlarze patrzą nam na ręce, dlatego jestem z Krystyną, żeby patrzyli jej na ręce.
Dupę. Volkswagen Amaro, super autko, super przyczepka, tylko zamknięte, wielka szkoda.
Siadamy teraz sobie do Mercedesa. Szef Mercedesa klasy. Patrzymy sobie, jak on tu wygląda wewnętrznie. No jest ciasnawy.
No jest całkiem ciasno, no.
Jest całkiem ciasnawy, natomiast nie można powiedzieć, że jest niewygodny, bo
Nie no, wygodne owszem jest.
siedzi się wysoko. Całkiem przyjemnie to wszystko wygląda. Całość dobrze spasowana. Miejsca z tyłu też jest dość dużo. Jeżeli chodzi o przyciski pokrętła, no mogłoby to być nieco wyższej jakości.
Według danych w okresie styczeń-maj 2016 skup żywca drobiowego był o 23% większy niż przed rokiem.
Natomiast radio działa dobrze, poza tym tak naprawdę nie ma żadnych większych mankamentów ten samochód.
W drugiej połowie roku tempo wzrostu produkcji drobiowej ulec jednak osłabieniu.
No ale jest to jakoś przeciętna tak naprawdę.
W całym 2016, jak przewidują eksperci, produkcja żywca drobiowego w Polsce wzrośnie o 11% do ponad 3 milionów ton.
Całkiem przeciętne, no. A rocznik? Młode autko, 2009.
35 900.
35 tysięcy, 36 prawie.
Trwają wakacje, na wakacje warto przywieźć sobie jakąś pamiątkę.
No więc jak na taką cenę to auto, no moim zdaniem to chyba nie do końca.
To mogą być regionalne miody, wino czy sery.
No nie, to prawda.
Tak zwana turystyka kulinarna i kupowanie na miejscu.
Krysia też nie poleca. Także idziemy dalej. Krysia wsiada teraz do Jaguara. Przykuł jej uwagę zewnętrznie. No i przyznam szczerze, że on robi mega wrażenie. Ja już wsiadam. Krysi, muszę drzwi otworzyć, bo Krysia znowu nie umiała drzwi otworzyć.
Umiała, tylko że jest strasznie ciężko chodzą.
Nie umiała, no trzeba pociągnąć za klamkę, jak się otwiera drzwi.
Ciągnęłam!
No słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o wnętrze, no to tak naprawdę siedzi się jak w salonie. Natomiast tego miejsca też nie jest za dużo, no.
No i strasznie duże auto.
Widok...
Strasznie ciasno z przodu. Tutaj bardzo, bardzo to niewygodne. Cały czas się...
Krysi się w ogóle nogi nie mieszczą.
Mhm.
No ale to inna sprawa, że Krysia ma długie nogi.
Fakt.
Mało wygodnie. Ja też przyznam szczerze, że zobaczcie, moje nogi też jakby w ogóle nie są podparte w tym miejscu.
Ledwo, ledwo.
Mam tutaj ogromną przerwę. Spróbuję się teraz tutaj trochę tym fotelem obsłużyć, żeby było mi wygodniej. O właśnie, czyli mamy tą możliwość jednak. Krysiu, zobacz sobie u ciebie. Też możesz sobie ten fotel wydłużyć.
No, idę do góry.
Udało się coś?
<laughs> Tak, udało się, natomiast wiele to nie zmieniło, jest jeszcze ciaśniej.
No ja muszę przyznać, że ustawienia tego fotela są takie, że w ogóle nie jestem w stanie dojść do porządku z tym, żeby w miarę wygodnie w nim siedzieć.
Tu jest jeszcze pod...
Aczkolwiek mimo wszystko nie daje to 100% komfortu.
To prawda, to prawda. Zobaczmy, jak wygląda.
Szału nie ma. Jak na Jaguara.
Szału nie ma.
A wydawałoby się, że
Tak, to wszystko jest jakieś takie średnio spasowane, prawdę mówiąc.
szaleństwo. Prawda?
Byliśmy zachwyceni nim wizualnie, prawda?
Tak, owszem.
Ale w środku ten szał jakby przechodzi. No i bardzo ciężko się wysiada. Pokaż, Krysia, jak się wysiada.
Po pierwsze klamka bardzo ciężko chodzi.
Krysia musiała się zaprzeć aż o drzwi, żeby wysiąść.
O drzwi.
Teraz ja spróbuję. No i ja też tak naprawdę muszę się z niego wytoczyć. Więc no nie, no. Szkoda, szkoda, bo duży potencjał w samochodzie tak naprawdę. Krysia się zachwyciła Seicento.
Owszem.
Kolor jej się podoba.
Bardzo.
Wsiądź, Krysia, zobacz.
Wolałabym Cinquecento, ale to... No i miejsce jest. Plastyk, plastik. <laughs> Plastik nie trzeszczy.
Wszystko jest zrobione z jednego kawałka plastiku.
Prawda?
W środku klimatyzacja jest niepotrzebna, bo auto jest zbyt małe na klimatyzację.
Owszem. Bardzo fajne autko. Powiedziałam, że lepsze od tego Jaguara. <laughs>
Na pewno ma fotele bardzo zadbane. Nie wiadomo, czy są nowe, czy całe auto jest w takim dobrym stanie.
No, a rok ile ma? No prawie 20 lat auto. Cena niecałe 3000, 2900.
39 koni, więc szału nie ma tak naprawdę.
No ale dla kobiety.
Krysia, posunęłabyś takim autem?
A pewka?
Z taką gałką do zmiany biegów?
Pewka.
Pokaż, jak trzymasz.
Nie tą ręką. Jedynka, dwójka, piątka wstecz.
Są wszystkie biegi?
Są.
No to
Nie, fajne autko.
dla samotnej kobiety?
Tak.
Czyli nie dla ciebie.
<laughs> Nie.
Piątka. No Krysia jest wymagająca.
<laughs> No przede wszystkim samochód musi być duży dla dużej rodziny, prawda?
Tak, Krysia zaplanowała.
Zaplanowałam.
5 razy 5.
Razy 25. <laughs> Tak.
Drużynę piłkarską. No słuchajcie, ja nie mówiłem, więc Krysia powiedziała, słuchajcie, jest to Volvo. Ach, zamknęli nam samochód. No szkoda. Bardzo mnie ciekawi ten samochód, bo tak naprawdę... Aha, on jest cały rozebrany.
Jak to?
W środku brakuje elementów.
A.
Więc pewnie idzie dopiero do reparacji, a dopiero potem będą go sprzedawać. Czyli wiecie, jaka to jest praktyka. No możecie się sami domyślić najlepiej. Krysia chce wsiąść do Chryslera, auta rodzinnego.
No pierwsze to czuć to taki dziwny zapach.
Psa pomieszanego z papierosami.
Więc nie, zdecydowanie wychodzimy.
<laughs> Ale jest jeszcze jeden.
No to jest jednak ten mankament, że trzeba na to uważać. Słuchajcie, byliśmy już tu raz, ale nie zabraliśmy ze sobą kamery, dlatego postanowiliśmy powtórzyć nasze wyjście. Teraz Krysi spodobał się kolor samochodu.
Nie wiem, czy wejdziemy do
Krysia chciała wejść do środka, ale zastanawia się, czy pozwoli nam na to zapach. Pachnie tu trochę jak na basenie.
środka. Trochę tak, no prawda.
Takim jakimś dziwnym zapachem, który wręcz odrzuca chloru.
Chloru.
Także myślę, że ten samochód musiał być dość mocno prany. Albo w ogóle ktoś go kąpał w rzece. Krystyna mówi, że się nie zna i poszła sobie nie wiadomo gdzie w świat. Zamknięty.
Zarezerwowany.
Więc poszła do drugiego.
A, to ten Opel.
To jest Opel Insignia. Krysia już go zna. Więc wsiadamy.
No, zapach jest tak średnio przyjemny.
Zapach jest średnio przyjemny, tym bardziej, że samochód jest praktycznie nowy.
Tak. Rocznik 2012 bodajże.
Podaj dane.
Nie, rocznik. Pierwsza rejestracja 2010. A taka zerowa rejestracja kiedy?
Właśnie.
<laughs> Właśnie. Zatem tak, stan licznika 194 tysiące kilometrów. No i cena 35 tysięcy, jak na w sumie samochód z 2010 roku. Cena nie jest taka zła, ale jakość jest całkiem przeciętna.
No właśnie, słuchajcie, bo to, co nas zaskoczyło na przykład bardzo, no to patrzyliśmy sobie tutaj. Zegary wyglądają dość ciekawie, aczkolwiek no nie jest to samochód jakiejś wysokiej klasy. Te zegary są mało widoczne, takie minimalne. Na pochwałę zasługuje na pewno kierownica. Jest skórzana, jest całkiem fajnie spasowana, natomiast środek jest już całkowicie plastikowy, jeżeli chodzi o wykończenie. Ten element tutaj imitujący tak naprawdę aluminium, no to jest zrobiony z jakiejś powłoki plastikowej, która była jedynie lakierowana. Podejrzewam, że te przyciski na tej kierownicy bardzo szybko się wytrą. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą kokpitu, no to tutaj też tak naprawdę no nie można powiedzieć, żeby to był jakiś wielki szał, bo ta jakość też czuć, że jest słaba. Bardzo fajna skrzynia biegów, to akurat krótki zasięg tej skrzyni naprawdę sprawia wrażenie fajnie, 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 fajnie wchodzącej, ale wchodzą te biegi stosunkowo ciężko, no i trzeba się trochę namęczyć.
Prawda? O, patrz.
No sam ręczny, słuchajcie, no widać, że ta jakość tego plastiku jest standardna. Więc ten samochód przy swoim sukcesie, jaki zrobił na rynkach europejskich, tak naprawdę dla nas jest dość, bo niezrozumiała poniekąd, prawda?
I strasznie duży samochód i ciasny przede wszystkim, dlatego idziemy dalej.
No odpowiedz na komentarze, no.